Będąc w Abramówce, trafiliśmy na deszczowy dzień. Wpadliśmy na pomysł, żeby zwiedzić Muzeum Bieszczadzkiego Parku Narodowego w Ustrzykach Dolnych i już po trzydziestu minutach byliśmy na miejscu. Muzeum po renowacji bardzo pozytywnie nas zaskoczyło. Ekspozycje są ciekawe i różnorodne, dostosowane do dzieci. Na pierwszym piętrze znajduje się kraina Rysia, gdzie dzieciaki mogły porównać swój wzrost do wzrostu niedźwiedzia, rozwiązać quiz o bieszczadzkiej faunie i florze, sprawdzić, co jedzą wilki, a co sarny i znaleźć skrzynię ze skarbem. Było też dużo miejsca na odpoczynek małych nóżek i klubokawiarnia na przerwy dla rodziców. Cała wycieczka zajęła nam około dwóch godzin. Jeśli chodzi o ceny biletów, to normalny kosztował szesnaście złotych, ulgowy osiem, a dla posiadaczy karty dużej rodziny pięć złotych od osoby. Muzeum otwarte jest przez cały rok, więc jeżeli również traficie na deszczową pogodę, to jest to atrakcja, którą naprawdę warto zobaczyć.